Siemanko ludziska, witam we vlogu. Po bardzo długiej przerwie. Tu jest balika napełniona wodą. Z młodszym bratem napełniałem. Witam we vlogu po długiej przerwie oczywiście. Nie. To są porosty w tunelu. Także rośnie w tunelu pomidor i ogórek. Ogórki i pomidory. Tam jest otwarte, żeby był przewiew na tunel. Żeby nie było gorąco, żeby nic nie pozdychało. Tu jest pietruszka. Czy tam koperek, już nie wiem, co tam rośnie. Tu jest woda do tunelu, którą z młodszym bratem naniosłem. 7 wiader plus konewka, no to jest 8. Beczka z wodą. Tu zeskapuje woda z beczki. Pokażę wam, ile wody w beczce. O tyle. O, powyżej kreski. Zamykamy, pyk. Kreski. To jest ta woda, którą uzupełniałem z młodszym bratem. Także tak, taka owocna praca. Tu zeskapuje z beczki woda i się napełnia wiaderko. Dziękuję za uwagę, za ten króciutki vlog. Także do usłyszenia. Pozdro, elo, siema.